Witam wszystkich. Na początek wyznaczmy sobie punkty A i punkty B. Połączmy je ze sobą. Logika wskazuje na to, że to będzie linia prosta. Ale w przyrodzie są rzeki, lasy, morza, góry, więc jeśli wstawimy zamiast tych A i B jakieś miasta, to zrozumiemy, że ta linia to szlak handlowy, a ona jest zazwyczaj, no nie jest prosta, wije się, kluczy. I od zamierzchłych czasów wiele państw korzystało z tych szlaków handlowych, nawet nie zdając sobie sprawy z tego, że to jest geopolityka w najczystszej postaci. Te państwa wyznaczały sobie jakąś potrzebę i do tego wyznaczało cel, który realizował tą potrzebę. Żeby ten cel zrealizować, musieli posługiwać się określonymi technologiami, które były potrzebne w danym okresie historycznym. Raz potrzeba mówiła, że trzeba opanować jakiś szlak handlowy. Raz, że trzeba było opanować jakieś surowce. Jeszcze innym razem chodziło o dostarczenie niewolniczej siły roboczej. Innym razem chodziło o ofiary z ludzi. Ale niezależnie od tego, jak to było zrobione, zawsze była potrzebna jakaś do opanowania tego terytorium siła militarna. Więc tą siłę najczęściej trzeba było dopancerzyć, jeśli chciało się podbić te terytoria okoliczne. Ale jeśli chodziło o zdobycie jakiegoś archipelagu wysp, to sprawa się przedstawiała zupełnie inaczej. Należało zbudować statki. Te statki miały ograniczoną pojemność. Nie można było tam wsadzić nieograniczonej ilości tych żołnierzy i uzbrojenia. Trzeba było też tam umieścić odpowiednią ilość zaopatrzenia i żywności. To wszystko zajmowało miejsce. A jeśli było zbyt ciężkie, to statek po prostu mógł zatonąć. I to był duży problem. Różnie to realizowano, ale za każdym razem potrzebne były fundusze. I to często bardzo spore. I teraz wyobraźmy sobie taką sytuację. Jest jakiś możnowładca, który opanowuje jakiś szlak handlowy.
On postanawia zdobywać pieniądze, że będzie łupił kupców podróżujących tym szlakiem. Kupcy szybko stwierdzają, że ten szlak jest niebezpieczny. Postanawiają nadłożyć trochę drogi, przejść trochę bokiem. Tam panuje inny możnowładca, ale on widzi. Mam tutaj wzmożony ruch. Zarabiam więcej. Ale jeśli zarabiam więcej, ale jeśli będę ich chronił, to zarobię jeszcze więcej, bo przyciągnę jeszcze więcej kupców. I skutek był taki, że ten drugi władca się bogacił, a ten pierwszy biedniał. Po jakimś czasie ten drugi władca był w stanie podbić tego pierwszego. Na miejscu, gdy państwo sobie zdawało sprawę z tych zależności, to potrafiło budować bardzo silne państwo. Jeśli dane państwo miało pod sobą, kontrolowało wiele takich szlaków handlowych, to potrafiło budować imperia. Dajmy na to Babilon był zbudowany na skrzyżowaniu kilku takich skrzyżowań, kilku takich szlaków handlowych. Więc dzięki temu zbudował swoje imperium. I oczywiście państwa usiłowała się bronić przeciwko takim zbytnim odchyłom od normy. W średniowieczu kupców zobowiązano do tego, aby podróżowali określonym szlakiem. Musieli się zatrzymywać w określonych miastach i na określony czas. Oczywiście nie każdemu się to pewnie podobało, ale mus to mus, trzeba z czegoś żyć, trzeba trochę handlować i tak dalej. I właśnie władcy, którzy budowali, to rozumieli, budowali te imperia. Ale teraz zaczniemy od właściwej geopolityki, czyli wtedy, kiedy to się zaczęła ta nazwa. Chociaż korzystamy z tego, jak mówiłem, od dawna. Na przełomie XX i XIX wieku powstała nazwa geopolityka. Zaczęła się szerzyć to jako wiedza naukowa. Geopolityka łączyła sobie geografię i politykę. Było to połączenie dosyć trafne i korzystne, chociaż nie ukrywałem, bardzo często z tym przesadzano. Obecnie najbardziej rozpowszechnioną teorią jest teoria Mackindera, z tym, że tutaj należy się pewnie takie sprostowanie. Wiele teorii jest uważanych za wielkie, doniosłe, słuszne, dlatego że ludzie w to wierzą.
A że wierzą, no to ta teoria się sprawdza, bo w wielu zakątkach świata ta teoria jest jakby wprowadzana w życie. Korzysta z niej wiele ośrodków analitycznych. Właśnie tak jest w przypadku teorii Mackindera. Mówi ona o Heartlandzie i Rimlandzie. Heartland to jest głównie teraz Rosja i Azja Środkowa, która to jest miejsce, gdzie jest bardzo dużo surowców, ale one są odcięte od świata i sztuka w tym, żeby to sprzedać temu światu, który chce się też do tego dobrać. Rimland jest związany ze strefą państw bogatych, które mają dostęp do oceanów. One są państwa, które mają dostęp do oceanu, bardzo łatwo się bogacą, bo na handlu morskim bardzo łatwo można się wzbogacić. Oczywiście nie zawsze tak było. Kiedyś bardziej sensownie było jednak prowadzić handel lądowy. Ale na skutek tego, że Arabowie odcięli no, dostęp do bogatych Chin i Indii, Europa Zachodnia zaczęła szukać właśnie tych dróg morskich i że to się stało bardzo dochodowe, technologia poszła do przodu. Dlatego już nie jest tak, jak to kiedyś było, że te statki tak często tonęły. Często je też atakowali piraci, marynarze chorowali na, powiedzmy, szkorbut, ale też często wariowali. Choroby psychiczne to był bardzo poważny problem. No, te problemy teraz już odchodzą dzięki postępowi technicznemu i wiedzy ogólnej też w medycynie do przeszłości. Ale wcale nie jest powiedziane, że to kiedyś wróci. I teoria Mackindera mówi o tym, że Europa jest odcięta od południa. Po pierwsze Morzem Śródziemnym, ale też Saharą, która jest jakby nieprzebyta i to jest jakby dodatkowe morze czy ocean. Rzecz w tym, że no, jak widzimy, no, parę osób już pewnie wspomina tutaj, że ta teoria ma dziury, bo jednak bardzo duża ilość ludności czarnej z czarnej Afryki teraz jakby, no, nie robi sobie z tego problemu. Płynie do Europy i już. Właśnie To jest, no poza tym drugi problem. Ta teoria mówi, że hegemon powinien pochodzić z Euroazji, bo tutaj jest właśnie chodzi o kontakt między handlem handlowy między wschodem a zachodem. A jednak obecny hegemon jest na zewnętrznej wyspie, czyli to są USA. Chiny chcą to zmienić, Amerykanom się to nie podoba. Jak widzimy, teoria Mackindera jest przynajmniej w dwóch aspektach już nieaktualna, ale nadal jest używana. Wymyślcie inną teorię, to gwarantuję Wam, że traficie do podręczników historii. Ja na razie takiej teorii nie mam, ale być może ją kiedyś wymyślę. To jest jak zwykle kolejny temat rzeka, który można rozwijać w nieskończoność. Mam nadzieję, że rozwinę go później. To by było na tyle.